Czy we Włodawie rzeczywiście nic się nie dzieje? Za chwilę o tej akcji porozmawiajmy, a na początek cóż Państwa po drodze zatrzymało?
O, wichury, wichury. Jechaliśmy i powalone drzewa, także dlatego troszeczkę jesteśmy spóźnieni.
Taka to zima wietrzna w tym roku na terenie Lublin-Włodawa, na tej trasie, tak?
O, szkoda, że śniegu nie ma, bo by było piękniej.
Ale święta we Włodawie widać?
E, Tak, widać już święta we Włodawie. Nasze urocze przedszkolaki ubrały już choinki w mieście, także przechadzając się włodawskim deptakiem można oglądać. No i cieszyć się chociaż takimi ozdobami, jeżeli nie śniegiem.
No i rzeczywiście w tym okresie przedświątecznym jeszcze zapraszamy do Włodawy, bo ważna premiera filmu.
E, Tak, jutro w Galerii na Parterze w Miejskiej Bibliotece Publicznej we Włodawie o godzinie 18 e, odbędzie się premiera filmu dokumentalnego We Włodawie nic się nie dzieje.
A zrobiłeś coś, aby się działo.
O takim... O, właśnie.
Dodaję przede wszystkim tak, inicjator tej akcji, ale też reżyser, producent, montażysta tego filmu, czyli człowiek orkiestra, jeśli chodzi o ten tytuł. We Włodawie nic się nie dzieje, to troszeczkę tak przekornie postawione pytanie.
No tak, wszystko, e, wszystko oczywiście z życia wzięte, bo w pewnym momencie kiedyś ludzie e, na ulicach mówili, że oczywiście nic się tutaj nie dzieje i w ogóle. No to my stwierdziliśmy, że postaramy się to zmienić. E, No i oczywiście e, zasługa tutaj e, naprawdę wielu osób z Włodawy, w szczególności mieszkańców, tak, bo głównie tutaj oni zadziewali to miasto w tym czasie.
No dobrze, to w takim razie co się zadziało?
Oj, zadziało się dużo, bo e, zadziało się e, kilka spotów e, motoryzacyjnych, zadziało się na pewno e, kilka biegów, e, no w sumie dwa biegi, e, tak, e, e, dzikie biegi tak zwane. E, nie, na szczęście nie.
Ale nie z dzikami, przepraszam, bo ja wiem, ja przyjeżdżam często do lasów włodawskich i wiem, że dzików u was sporo, zatrzęsienie.
E, na szczęście nie. Nie, e, co tam dodatkowo się działo? No, rolki na pewno, tak. E, Głównie kult, e, kult, kult sportu i inne takie rzeczy, rowery, także.
I to wszystko zobaczymy w tym filmie e, dokumentalnym pana autorstwa. Przypomnę, że w naszym studiu Jacek Wawryszuk, a także Urszula Panasiuk z Włodawy. E, I ten podtytuł, który pan podkreśla, we Włodawie nic się nie dzieje, a zrobiłeś coś, aby się działo, tak? No i rzeczywiście coś zrobiono, prawda? I to pokazujecie w 30 minutach, udało się?
Tak, w 30 minutach ciężko było e, wszystko ująć w tym w tak krótkim czasie, aczkolwiek e, głównie chodzi tutaj o to, e, o wykorzystanie ujęć w tym filmie takich, które e, nie powinny w ogóle e, znaleźć światła dziennego, a, e, a w tym filmie znajdą miejsce.
O proszę, czyli będzie śmiesznie i wesoło.
Będzie na pewno śmiesznie, będzie wesoło, no i będzie kupę wspomnień na pewno związanych z tym wydarzeniem.
No bo przecież tak naprawdę tutaj mamy przekrój również, patrząc na zdjęcia z tego filmu, różnych pór roku, różnych wydarzeń w tych porach roku, prawda?
No głównie się zadziewało tak od okresu wiosennego aż po e, wakacyjny, prawie zimowy, aczkolwiek wersji zimowej e, nie udało nam się jeszcze zrealizować. Kto wie, może kiedyś w przyszłości.
W takim razie teraz wersja zimowa i ta bożonarodzeniowa przed Wami, także myślę, że będą Państwo nad tym pracować, a ja ze swej strony życzę wszystkiego dobrego na te święta Bożego Narodzenia we Włodawie.
Dziękujemy i wzajemnie.
Dziękujemy ślicznie i wzajemnie życzymy.
Radio Lublin. Reklama.